Impreza nazywa się Parada Panien Młodych, więc to jest taka impreza, która łączy wszystkich, kto zajmuje się, kto pracuje w branży ślubnej. Dziewczyny dzisiaj wystylizowane jako panny młode, może już po ślubie, może już jeszcze przed ślubem. Nie ma ograniczeń w wieku ani w statusie, więc każda dziewczyna może wziąć udział w tej imprezie.
Fantastyczna impreza, jest nas 40 dziewczyn, wszystkie jesteśmy w sukienkach, także promocja ślubu, promocja wesela. Mamy taki, powiedzmy, dzień próbny. Dowolna stylizacja, nie zawsze każda miałaby odwagę wyjść w takiej, a nie innej sukience na swój własny ślub, a dzisiaj mamy na to kapitalną okazję. Także krótkie, długie, odkryte, zasłonięte, czarne, białe. Jak lepiej zaprezentować biel i niewinność panny młodej, jak przy niegrzecznym motocykliście. <laughs> Na zasadzie kontrastu, ale kapitalne wrażenia.
Ogólnie jestem z Białorusi, u nas też jest taka parada tam, na Ukrainie też. I myślę, że to fajne, że to nie tylko reklama, a to też jakby jednoczy ludzi to, nie? I też fajna zabawa.